Program ten powstał dzięki finansowemu wsparciu przyjaciół i partnerów służby Joyce Meyer Ministries.
God is a God of justice.
Bóg jest Bogiem sprawiedliwości.
And you know what that means?
Wiecie, co to znaczy?
He always makes wrong things right.
Że On zawsze obraca zło w dobro.
A couple of quotes on bitterness, resentment, things like that.
Przeczytam wam kilka cytatów na temat zgorzknienia, pogardy i tym podobnym.
The weak can never forgive because forgiveness is an attribute of the strong.
Słaby człowiek nie potrafi przebaczać, bo przebaczenie jest cechą silnych.
It takes a lot of strength to be able to forgive somebody, let it go, and trust God to do what only God can do.
Potrzeba dużo siły, by potrafić komuś przebaczyć, puścić coś w niepamięć i zaufać Bogu, że zrobi to, co tylko On potrafi zrobić.
I said last night, after somebody hurts you, don't let them keep hurting you the rest of your life by continually hanging on to what they did to you and hating them.
Wczoraj mówiłam wam, że po tym, jak ktoś nas pierwszy raz zrani, nie pozwalajmy mu dawać się ranić do końca życia poprzez nieustanne rozpamiętywanie tego, co nam zrobił, i nienawiść.
I love this. The author of this quote is unknown.
Uwielbiam ten cytat nieznanego autorstwa.
Forgive, not because your enemies deserve forgiveness, but because you deserve peace.
Przebaczajcie nie dlatego, że wasi wrogowie na to zasługują, ale dlatego, że wy zasługujecie na pokój serca.
Isn't that good?
Prawda, że to dobry cytat? Opowiem wam pewną przypowieść.
Here's a little story.
Pewnego razu dwóch mnichów szło wiejską drogą w stronę drugiej wsi, w której mieli pomóc ze zbiorami.
One day, two monks were walking through the countryside. They were on their way to another village to help bring in the crops.
W pewnym momencie zauważyli starą kobietę siedzącą na brzegu rzeki.
As they walked, they saw an old woman sitting at the edge of the river.
Była nieszczęśliwa, bo nigdzie nie było mostu, po którym mogłaby przejść na drugą stronę.
She was upset because there was no bridge and she could not get across it on her own.
Pierwszy mnich uprzejmie zaproponował, że mogliby przenieść ją na drugą stronę.
The first monk kindly offered, "We will carry you across if you'd like us to." "Thank you," she said gratefully, accepting their help.
Dziękuję, odpowiedziała, z wdzięcznością przyjmując ich pomoc.
So the two men joined hands, lifted her between them, and carried her across the river.
Mnisi złączyli więc ręce, podnieśli ją i we dwóch przenieśli przez rzekę. Kiedy dotarli na drugi brzeg, postawili staruszkę na ziemi i ta udała się w swoją stronę.
When they got to the other side, they set her down, and she went on her way. After they had walked about another mile or so, the second monk began to complain.
Po pokonaniu następnej mili drugi mnich zaczął narzekać.
"Look at my clothes," he said.
Spójrz na mój habit, powiedział.
"They're filthy from carrying that woman across the river.
Jest cały ubłocony od niesienia tamtej kobiety, a moje plecy bolą mnie od dźwigania jej.
And my back still hurts from lifting her. I can feel it getting stiffer by the minute."
Z każdą minutą czuję się coraz bardziej zesztywniały.
The first monk just smiled and kind of nodded his head.
Pierwszy mnich tylko się uśmiechnął i lekko pokiwał głową.
A few more miles up the road, the monk griped again.
Parę mil dalej drugi mnich znowu stęknął.
"My back is hurting me so bad. It's all because we had to carry that silly woman across the river.
Strasznie bolą mnie plecy, wszystko przez to, że musiałem nieść tą głupią staruszkę przez rzekę.
I can't go any further because of the pain."
Wtedy pierwszy spojrzał w dół na niego, gdy ten leżał na ziemi, jęcząc, i powiedział: wiesz, dlaczego ja nie narzekam?
The first monk looked down at his partner, now lying on the ground moaning, and said, "Have you wondered why I'm not complaining?"
Twoje plecy cię bolą, dlatego że wciąż niesiesz tamtą kobietę, a ja zdjąłem ją z pleców już pięć mil temu.
He said, "Your back hurts you because you're still carrying the woman, but I set her down five miles ago." <laughs> Now, don't miss what that said.
Nie zapominajcie o tym, jesteśmy całkowicie obolali.
You're hurting. Come on.
Oglądają mnie teraz ludzie, którzy żyją w bólu już od bardzo długiego czasu.
There's people in here today that you're hurting, and you've been hurting for a long, long time.
Niektórzy może żyją tak nawet przez większość życia z powodu czegoś, co może zdarzyło się jeszcze w dzieciństwie, ale nie chcą zdjąć z siebie tego ciężaru.
Some of you perhaps most of your life because of something that happened to you in your childhood. And it's because you have refused to lay it down.
Dzisiaj jest dzień, żeby to zrobić.
Today's the day to lay it down. Amen? How many of you were here last night and you got something out of that?
Ilu z was było tu wczoraj i wyciągnęło z tego coś dla siebie?
Okay.
To znaczy, że jesteście zranieni, ale nie zgorzkniali.
We're calling this burnt but not bitter.
Każdy z nas będzie w życiu zraniony.
Everybody in life is gonna get hurt.
Bez względu na to, kim jesteście lub co osiągnęliście, już zdążyliście zostać zranieni i prawdopodobnie znowu będziecie.
I don't care who you are, what your background is. You have already been hurt. You probably will get hurt again.
Ale dobra wiadomość jest taka, że w naszych sercach, jako wyznawców Jezusa Chrystusa, żyje potężny uzdrowiciel.
But the good news is, is the great healer lives on the inside of us as believers in Jesus Christ.
Ja doznałam bardzo dużo zranień w dzieciństwie.
You know, I'd been hurt a lot in my childhood, abused by my dad and a couple of uncles and my grandfather, and married the first guy that came along when I was eighteen.
Byłam molestowana przez ojca, kilku wujków, dziadka. Więc wyszłam za mąż za pierwszego napotkanego chłopaka. Wzięłam ślub mając osiemnaście lat.
I got married, and that was like the dumbest thing I could have ever done because he was in worse shape than I was.
I była to najgłupsza rzecz, jaką mogłam zrobić, bo on był w gorszym stanie niż ja. I wiecie, bardzo często zranieni ludzie wiążą się z innymi zranionymi ludźmi i tak się nawzajem ranią.
And, you know, a lot of times wounded people marry other wounded people, and then they just keep wounding each other. And I did it out of desperation.
Ja zrobiłam to z desperacji i sądziłam, że nikt mnie nigdy nie zechce, więc uchwyciłam się pierwszego lepszego chłopaka.
I thought nobody would ever want me, so I just grabbed the first guy that came along. How many of you know that that's a tendency when you're afraid of loneliness?
Ilu z was wie o tej tendencji, że bojąc się samotności, godzimy się na cokolwiek, nawet kiedy głęboko w sercu wiemy, że to coś nie będzie dla nas dobre.
You'll take something, even if you know down deep in your heart it's not gonna be the right thing? Amen? Yeah. Preach. Amen. And, um, but then you find out once you got it, you got it.
Ale zanim się zorientujemy, jest już zwykle za późno. A więc byliśmy małżeństwem przez pięć lat, ale był to raczej żart niż małżeństwo, bo on ciągle zdradzał mnie z innymi kobietami, nie miał pracy, był oszustem, który wypisywał fałszywe czeki.
And so we were married five years, but it was more like a joke than anything else because he constantly would run around with other women, didn't work, and, and, uh, just was a con man and a petty thief and wrote bad checks.
No i po prostu nie radził sobie w życiu.
And, you know, it, I mean, it was just a mess. And he'd leave me all the time.
Zostawił mnie raz w Albuquerque, w Oakland, w Kalifornii.
He abandoned me in Albuquerque. He abandoned me in Oakland, California, and I'd have to borrow money and come home on a bus.
Musiałam pożyczać pieniądze, żeby móc wrócić do domu autobusem.
Why?
Dlaczego kobiety, które zostały zranione,
Why is it that women that have been hurt will marry somebody like that and then just keep going back to 'em and keep going back to 'em?
nieustannie wracają do tych mężczyzn? Słuchajcie, czy ktoś mnie słyszy?
Come on, is anybody hearing me? And keep going back to 'em.
Dlaczego wracacie?
You deserve better than that.
Zasługujecie na kogoś lepszego, tak jak ja zasługiwałam, ale musicie zacząć o siebie walczyć.
And so did I. But you gotta stand up for yourself. Amen? We usually get what we put up with in life.
Dlatego, że zwykle mamy w życiu to, co potrafimy znieść. Pod koniec tego małżeństwa zostałam z jednym dzieckiem.
Well, I had one child. At the end of that
Najpierw poroniłam, a potem miałam syna.
marriage, I had one miscarriage, and then I had one son.
Byłam mężatką przez pięć lat i mój synek urodził się praktycznie u schyłku tego małżeństwa.
We were married five years, and this boy was born right toward the end of our marriage, and I named him David.
Dałam mu na imię Dawid.
That wasn't my husband's name.
Mój mąż tak się nazywał.
<laughs> I named him after my brother, actually, but then I met Dave when my son David was nine months old.
To było imię mojego brata. Ale kiedy mój syn miał dziewięć miesięcy, spotkałam Dave'a, z którym byłam tylko na pięciu randkach, zanim poprosił mnie o rękę.
And Dave and I had five dates. He asked me to marry him.
Zawsze żartuję, choć pewnie to prawda, że musiał się ze mną szybko ożenić, zanim odkrył, w co się pakuje, bo inaczej nigdy by tego nie zrobił.
I always say jokingly, but it's probably true, he had to ask me before he found out what he was getting. Otherwise, he would have never done it. And, um, I had, I mean,
Miałam w życiu całą masę problemów.
a boatload of problems.
Więc kiedy stoję tutaj i mówię wam, że Słowo Boże działa
So when I stand here and tell you that the Word of God works, and it will change you, and it will heal you,
i was zmieni i uleczy,
I'm not telling you because I read it in a book.
To nie mówię tego dlatego, że przeczytałam tak w jakiejś książce.
I've experienced God's healing power in my life, but I am gonna tell you that it will take more than you just praying to be healed.
Sama doświadczyłam Bożego uzdrowienia w swoim życiu. Ale powiem wam, że do tego trzeba więcej niż samych modlitw o uzdrowienie.
We pray, and I think we're, we have a misconception about prayer.
Wydaje mi się, że niektórzy z nas mają błędne założenia na temat modlitwy.
We think when we pray that God fixes everything.
Sądzimy, że kiedy się modlimy, to Bóg wszystko naprawi.
But you know what I'm finding out more and more even in the last two or three years?
Ale wiecie, co odkryłam nawet w ciągu ostatnich dwóch, trzech lat, kiedy się modlimy?
When we pray, very often God shows us what we need to do.
Bóg bardzo często pokazuje nam, co musimy zrobić.
Now, I'm not saying that God doesn't move supernaturally.
Nie mówię przez to, że nie potrafi działać ponadnaturalnie.
Anything we cannot do, He will do for us.
Wszystko, czego nie możemy zrobić, On zrobi za nas.
If we're gonna do nothing and expect God to do everything, then that's not gonna happen.
Ale jeśli nic nie będziemy robić, tylko oczekiwać, że Bóg zrobi wszystko za nas, to nie doczekamy się tego.
And if you've been badly hurt by someone, you can get completely well and be whole.
Jeżeli zostaliśmy już przez kogoś mocno zranieni, to możemy zostać całkowicie uzdrowieni z tego bólu, ale nie będę wam opowiadać jakichś wymyślonych historyjek.
But I am not going to tell you some fabricated, made-up story.
Nie będzie łatwo. Potrzeba na to czasu.
It will not be easy.
Czasami trzeba zrobić coś, na co się nie ma ochoty, albo nie uważa się tego za sprawiedliwe, na przykład przebaczyć komuś, a może nawet pobłogosławić mu, jeżeli Bóg będzie od nas tego oczekiwał.
It will take time. It will take you doing some things that you'd rather not do, things that you don't feel are fair, like forgiving people, and maybe even being required by God to bless those people. See, here's the thing.
Dlatego, że samo to, że ktoś nas źle potraktował, nie daje nam prawa, żeby źle go potraktować w odpowiedzi.
Because somebody treated you wrong, that doesn't give you a license now to treat them wrong. I don't know what, what makes us think that.
Nie wiem, dlaczego nam się tak wydaje. Bóg nigdy nie mówił nam, żebyśmy odpłacali ludziom pięknym za nadobne.
God never tells us to give other people what they gave us. He always says, treat them the way you would like to be treated.
Zawsze mówił jedynie, abyśmy traktowali innych tak, jak sami chcielibyśmy być traktowani.
And sometimes you're gonna have to treat somebody else right a long time before they begin to treat you right.
I czasami będziemy musieli kogoś dobrze traktować na długo, zanim on zacznie nas tak samo traktować, a być może nawet nigdy tak się nie stanie.
And there's a possibility they might not ever change. But here's the thing.
Ale chodzi o to w tym, że nasze lata życia na ziemi są bardzo ograniczone.
The amount of years that we have here on this earth are so limited. I don't think that you realize in your twenties and thirties how fast you're gonna be sixty and seventy and eighty.
Nie sądzę, że jakiekolwiek dwudziesto- czy trzydziestolatek zdaje sobie sprawę, jak szybko będzie miał sześćdziesiąt lub osiemdziesiąt lat.
Amen?
Wiecie, ja już przeżyłam prawie całe życie i powiem wam, że w tych ostatnich latach zamierzam podwoić swoje wysiłki, żeby dodatkowo wkurzyć diabła, póki żyję.
You know, my life is, I've lived almost all of it. And so I tell you what, I'm gonna double up and I'm gonna get make the devil extra mad in these last years that I've got, because, I mean, what God has done in my life is absolutely amazing.
Dlatego, że Bóg zrobił w moim życiu tyle niesamowitych rzeczy
And I can tell you, it is actually totally impossible if it was anything other than God.
i powiem wam, że to jest absolutnie niemożliwe, żeby to było cokolwiek innego niż On.
There's no way that what God has done in my life could have happened.
Dlatego, że to wszystko by się nie stało, gdyby nie Bóg.
And He can and is and wants to do the exact same thing in every one of your lives.
I On może i chce zrobić to samo w życiu każdego z was. Jednak najpierw musicie wyzbyć się wszelkiej goryczy, nienawiści i urazy.
But the first thing you've got to give up is all bitterness, all resentment, all hatred, all offense.
You have to let go of that stuff, because even as we read earlier before I started actually the sermon in Mark eleven, it says that whatever we ask in Jesus' name, believing that we have received it, we will get it.
Musicie pozbyć się wszystkich tych uczuć, choćby dlatego, że tak jak czytaliśmy wcześniej, zanim weszłam na scenę w Ewangelii Marka jedenaście, o cokolwiek prosimy w imieniu Jezusa i wierzymy, że to otrzymaliśmy, tak nam się stanie.
However, when you stand praying, if you have anything against anyone, you have to leave it, drop it, let it go, or your Heavenly Father cannot forgive you.
Jednakże, kiedy się już modlimy, ale mamy komuś coś za złe, musimy to zostawić, porzucić i puścić w niepamięć, bo inaczej nasz Ojciec Niebieski nie będzie mógł nam wybaczyć.
Can somebody please hear that enough to actually believe it today?
Czy ktoś z was może dziś w to uwierzyć naprawdę?
Do we realize what that's saying?
Czy zdajemy sobie sprawę z tego, o czym jest tu mowa?
That any prayer that I pray, if I'm praying it with unforgiveness in my heart, God cannot and is not going to answer that prayer.
Żadna modlitwa, którą zanosimy, mając w sercu nieprzebaczenie, nie może zostać wysłuchana przez Boga i nie będzie.
Sometimes we're praying for God to change somebody, and we're in the middle of hating them while we're asking God to change them.
Czasami modlimy się do Boga, żeby kogoś zmienił, ale nienawidzimy tej osoby w najlepsze.
You know, you can't love what you want somebody to be.
Podczas gdy ona może sama modli się o zmianę.
You gotta love them where they're at.
Wiecie, nie da się kochać wyobrażenia człowieka.
Did you hear me? We can't love what we want somebody to be.
Trzeba kochać każdego takim, jaki jest.
We have to love them where we're, they're at, and that will help them get to where they need to be.
Słyszeliście mnie? Nie da się kochać wyobrażenia człowieka, ale trzeba kochać każdego takim, jakim jest.
And I'm not suggesting that you let people abuse you or you let them take advantage of you.
Nie sugeruję przez to, że mamy dać się maltretować, wykorzystywać innym.
That's not what I'm talking about at all.
Zupełnie nie o to mi chodzi.
But I am saying that you don't, you can't carry this stuff around in your heart.
Ale o to, że nie powinniśmy nosić w swoim sercu nieprzebaczenia.
Think about what Jesus said on the cross.
Pomyślmy o tym, co Jezus powiedział o krzyżu.
Father, forgive them, for they know not what they do.
Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
Stephen, when he was being stoned, said, forgive them.
Kiedy Stefan był kamienowany, również prosił o przebaczenie dla swoich oprawców.
We read last night how Paul, when everybody deserted him, he said, Lord, forgive them. You know, I think a lot of times when people hurt us, they really don't know what they're doing.
Wczoraj czytaliśmy o tym, jak opuszczony przez wszystkich Paweł prosił: Panie, przebacz im.
They're acting out of their own pain. A lot of times people hurt us and they don't even realize that they've hurt us.
Wiecie, wydaje mi się, że często, gdy ludzie nas ranią, to nie wiedzą, co czynią.
And, and I'm not saying at all that my father did not know that what he was doing to me when he was sexually abusing me was wrong.
Działają na podstawie swojego bólu. Bardzo często ranią nas i nawet nie zdają sobie z tego sprawy. I nie mówię przez to, że mój ojciec nie wiedział, kiedy mnie molestował.
He had to know it was wrong or he wouldn't have gone to such extremes to hide it.
Musiał to wiedzieć, bo inaczej nie próbowałby tak bardzo tego ukryć, ale mimo tego nie wierzę, że naprawdę rozumiał, co mi robił.
But I really don't believe that he understood what it was doing to me.
Tak naprawdę, gdy był już po osiemdziesiątce, to powiedział mi, że nie miał pojęcia, jak bardzo mnie krzywdził.
I don't think he, and, and really when he was in his eighties, he told me that. He said, I had no idea how bad I was hurting you.
Wychowywał się w kazirodczej rodzinie, więc zachowywał się tak, jak go nauczono, a zranieni ludzie ranią kolejnych.
Well, he grew up in a household of incest, and so he was acting out of learned behavior, and hurting people hurt people.
Jeśli się tego nauczymy, to będzie nam łatwiej puścić w niepamięć krzywdy wyrządzone nam przez innych.
When you learn that, it's, it helps you to be able to get over the things that people do to you.
Na tym świecie jest tyle stresu, że ludzie o mało nie eksplodują i odreagowują to, raniąc tym innych dookoła, a my pozwalamy ranić się dalej, jeśli jesteśmy zgorzkniali i nieszczęśliwi.
There's so much stress in the world, and people today are just about to explode, and they end up hurting other people, and then we keep letting them hurt us by staying bitter and miserable. Life hurts people. So let me just ask, are you bitter because your life has had a little more than its normal share of bitter events?
Życie rani ludzi, więc pozwólcie, że zapytam. Jesteście zgorzkniali dlatego, że wasze życie miało trochę więcej gorzkich wydarzeń niż przeciętnie powinno?
Just be honest this morning. How many of you have had a pretty tough, tough time in life?
Bądźcie ze mną z tym szczerzy.
Let's see.
Ilu z was miało dość ciężkie życie? Ja też takie miałam.
I have too.
Przeszłam przez raka piersi, cierpię na przewlekłe migreny, byłam molestowana w dzieciństwie i tak dalej, i tak dalej.
I mean, I've had breast cancer. I've had migraine headaches. I was abused in my childhood, just, you know, on and on and on and on and on.
Ale Bóg dał mi więcej niż wystarczy.
But God has more than made up.
Słyszycie?
Come on.
Bóg dał mi za to więcej niż wystarczy.
God has more than made up. My goodness. Let me tell you something.
Powiem wam, że życie nie jest sprawiedliwe, ale Bóg jest.
Life is not fair, but God is just. Life is not fair, but God is just.
Życie nie jest sprawiedliwe, ale Bóg jest.
And the devil will hurt you any way that he can hurt you because, let's be honest, he hates you.
A diabeł będzie nas ranił tak, jak tylko może, dlatego że, mówiąc szczerze, nienawidzi nas.
He hates anybody that loves God because he hates God.
Nienawidzi każdego, kto kocha Boga, bo nienawidzi Boga. I od tego momentu, w którym decydujemy się podążać za Jezusem, diabeł już zawsze będzie nas ścigał.
And the moment that you decide that you're gonna follow Jesus, the enemy is gonna be after you from that point on. You'll have breaks.
Będziemy mieli w tym przerwy, dzięki Bogu, będą przerwy.
Thank God we get breaks. But when he was tempting Jesus in the wilderness for those forty days and forty nights, the story's in Luke chapter four, it says that after he had completed his cycle of temptations, come on now, you ever feel like you're just like one thing after another after another?
Ale kiedy Jezus był kuszony na pustyni przez czterdzieści dni i czterdzieści nocy, jak czytamy w Ewangelii Łukasza, jest tam napisane, że zwyciężył nad wszystkimi pokusami. Czy kiedykolwiek czujecie się tak, jakby jedna pokusa podążała za następną?
You know, his after he had completed his cycle of temptations, he went away to wait for a more opportune time.
I po tym, jak Jezus przeszedł całą tę próbę, diabeł odstąpił od niego w oczekiwaniu na kolejną sposobność.
I think that's so interesting.
Myślę, że to bardzo ciekawe. Musimy stać się mądrzejsi, uważniejsi i więcej się modlić, dzięki czemu wystarczająco nauczymy się tego, jak działa diabeł, aby móc go od razu rozpoznać.
We gotta get smarter, and we gotta watch and pray. And that means we learn enough about how the enemy operates that we catch him right away.
Bardzo duża część walki rozgrywa się w naszym umyśle.
So much of our battle is in our mind.
Życie nie jest takie złe, kiedy patrzymy na nie w odpowiedni sposób.
Life is not so bad if we learn how to look at it the right way.
Ilu ludzi cały czas zwraca uwagę tylko na to, czego nie ma, ale nigdy nie patrzą na to, co już dostali.
How many people look all the time at what they don't have and never bother to look at what they do have?
Kiedy zapytałam was, ilu miało dosyć ciężkie życie, około połowa podniosła ręce i jestem pewna, że naprawdę macie ciężko, ale mogę wam powiedzieć, że już dzisiaj możecie sobie pomóc poprzez robienie tego, czego ja sama się nauczyłam, aby nie patrzeć na to, czego nie mam, nie miałam, utraciłam i co mnie ominęło, tylko na to, co mam i co Bóg już dla mnie zrobił.
When I said, how many of you had a pretty rough life? About half of the hands went up, and I'm sure you have had a very rough life. But I can tell you that you can help yourself right now, today, by doing just what I've had to learn how to do. I have to not look at what I don't have and what I haven't had and what I've lost and what I've missed, and look at what I do have and what God has done for me. I still wonder sometimes, once in a while, I found myself the other day wondering, wonder what it would be like to have a mom and a dad that actually really loved you.
Wciąż się od czasu do czasu zastanawiam, nawet ostatnio, jakby to było mieć mamę i tatę, którzy zawsze mnie kochali.
Wonder what it would be like to have a dad that you could go to for advice,
Jakby to było mieć tatę, którego można zapytać o radę.
or a mom that really stood up for you.
Albo mamę, która mnie wspierała.
I wonder what, I wonder what it would be like to have a, a sister that I could hang out with.
Albo jakby to było mieć siostrę, z którą mogłabym się kumplować.
I wonder what it would be like to really get to be a kid.
Zastanawiam się nawet nad tym, jakby to było być dzieckiem.
I, my, my childhood was stolen.
Moje dzieciństwo zostało skradzione.
I never got, never got to be a child.
Nigdy nie było dane mi być dzieckiem, ale wiecie co?
But you know what? God's given me back my childhood
Bóg oddał mi dzieciństwo w późniejszych latach życia.
in my later years in life.
Bóg jest Bogiem sprawiedliwości. Wiecie, co to znaczy?
God is a God of justice. And you know what that means?
Że On zawsze obraca zło w dobro.
He always makes wrong things right. Life may not be fair, but now listen to what I'm gonna say, because if you miss this sentence, you miss the whole thing.
Życie może nie być sprawiedliwe, ale posłuchajcie mnie teraz uważnie, co powiem, bo to jest najważniejsze zdanie z dzisiejszego nauczania.
If you're willing to do things God's way. And that's the long and the short of it.
Mówiąc w bardzo dużym skrócie, ale jeżeli będziemy żyć według Bożej woli, tak jak On tego chce, to On zadość uczyni nam wielokrotnie bardziej za całe zło, które kiedykolwiek nam się stało, jeżeli będziemy tylko chcieli tak żyć.
If you're willing to do things God's way, then He will make up to you many times over for anything bad that has ever happened to you, if you're willing to do things God's way.
To znaczy,
And that means that you're willing to obey God, whether you want to or not, whether you think it's fair or not, whether it feels good or not, whether you like it or not.
że będziemy posłuszni Bogu bez względu na to, czy będzie nam to wygodne, czy nie, czy będzie nam się to podobać, czy nie.
You get committed to doing things God's way because you actually really do believe that God is smarter than you are and that His ways work.
Zaangażujemy się w życie według Bożej woli, dlatego że będziemy naprawdę wierzyć, że On jest mądrzejszy niż my. I Jego drogi są lepsze. Mam nadzieję i modlę się, aby do zakończenia tego spotkania, przez łaskę Boga, żadna osoba, która mnie słucha, nie wyjdzie stąd z goryczą, gniewem i nieprzebaczeniem.
Until by the time you leave here, hopefully and prayerfully, by the grace and the mercy of God, not one person leaves here and takes your bitterness and anger and unforgiveness with you, but you're gonna leave it, walk away from it, let it go, and get about the business of living and enjoying your life.
Ale wszyscy je zostawią, porzucą i puszczą w zapomnienie, wracając do życia i ciesząc się nim.
Amen? Yes. Psalm thirty-seven, the first ten verses, we're gonna go through 'em.
Psalm trzydzieści siedem, przeczytajmy pierwsze dziesięć wersetów.
Don't worry because of evildoers,
Nie unoś się gniewem na niegodziwych, nie zazdrość czyniącym bezprawie, bo uschną tak szybko jak trawa, zwiędną jak kępki świeżej zieleni.
nor be envious toward wrongdoers, for they will wither quickly like the grass and fade like the green herb. Trust, rely on, and have confidence in the Lord and do good.
Zaufaj Panu, polegaj na Nim, bądź pewny Jego pomocy i postępuj dobrze.
Wow. I don't, I, I don't even know if you know how important verse three is in Psalm thirty-seven.
Nie wiem, czy zauważyliście, jak ważny jest werset trzeci. Pięć lub sześć lat temu napisałam na ten temat książkę Niezachwiana ufność.
I got a hold of this five or six years ago, and the book that I wrote on unshakable trust, there's two chapters in it on trust God and do good.
Znajdują się w niej dwa rozdziały o zaufaniu Bogu i czynieniu dobra.
You know, when we're having problems, we always hear trust God, trust God.
Wiecie, zawsze gdy mamy problemy, słyszymy od innych zaufaj Bogu, ale Biblia wcale tak nie mówi.
But that's not all the Bible says. Trust God, and while you're trusting God, make the devil as mad as you possibly can by being as good as you possibly can to as many people as you possibly can.
Ufaj Bogu, ale ufając Mu, rozwściecz diabła tak bardzo, jak tylko się da, przez czynienie tyle dobrego, ile możesz, dla tylu ludzi, dla ilu się da.
Dlatego, że to zupełne przeciwieństwo tego, co każda normalna osoba by zrobiła.
Because that is the exact opposite of what a normal person would do.
Normalni ludzie, kiedy są zranieni albo w złym nastroju, wcale nie chcą być w otoczeniu innych i na wszystkich się wyżywają.
Normal people, when they're hurting, get cranky and grouchy, and they don't want to be around anybody, and they take it out on everybody else. But the Bible says the worse you're hurting, the more good you should do for other people.
Biblia natomiast naucza, że im bardziej cierpimy, tym więcej dobrego powinniśmy czynić dla innych. Kto tak chce żyć?
Who wants to do that? We overcome evil with good, Romans twelve twenty-one.
Pokonujmy zło dobrem. Rzymian dwanaście dwadzieścia jeden.
That is the biggest, most powerful spiritual secret in the Bible.
To największy, najpotężniejszy duchowy sekret w całej Biblii.
If evil things have been done to you, you will never overcome them or get over them by returning to somebody else what you got.
I jeżeli przydarzyły nam się złe rzeczy, nigdy ich nie pokonamy, ani sobie z nimi nie poradzimy, oddając komuś pięknym za nadobne.
See, I spent years taking, I was making, trying to make my husband pay for what my dad did to me.
Widzicie, ja spędziłam całe lata, próbując zmusić mojego męża, aby odpłacił mi za to, co zrobił mi ojciec.
You know, you do that. When you're mad at somebody and you can't get them back, you'll take it out on the people in your life.
Wszyscy tak robią, kiedy gniewamy się na kogoś, kto nie może nam zadośćuczynić, wyżywamy się na innych z naszego otoczenia.
How many of you know that you do that?
Ilu z was wie, że tak robi?
It wasn't his fault.
To nie była jego wina.
I treated him like it was his fault because I wanted somebody to pay.
Traktowałam go, jakby tak było, dlatego że chciałam zadośćuczynienia.
I wanted somebody to pay.
Ale wtedy przeczytałam w Ewangelii Mateusza osiemnaście o słudze, który powinien przebaczyć drugiemu mały dług.
But then I found out in Matthew eighteen, whenever the man was being asked to forgive somebody for a small debt, he could not pay.
Bo ten drugi nie był go w stanie spłacić, tylko Bóg jest w stanie nam zadośćuczynić.
The guy could not pay him back. Only God can pay you back for what's been done to you. People can't pay you back.
Ludzie nie mogą tego zrobić, ale Bóg może.
Only God can pay you back.
A kiedy to zrobi, to nie tylko odda nam to, co zostało nam zabrane, ale nawet da nam dwa razy więcej.
And he won't just give you what was taken. He'll give you double what was taken
Jeżeli
you do things his way.
będziemy żyć według Jego woli, ufajmy Bogu i czyńmy dobro.
Trust God and do good. Stop worrying so much about what everybody's done to you and do as much good as you possibly can every single day of your life.
Przestańmy tak bardzo martwić się tym, co zrobił nam ktoś inny i czyńmy tyle dobrego, ile tylko możemy, każdego dnia naszego życia.
Delight yourself in the Lord, and he'll give you the desires of your heart.
Rozkoszuj się Panem, a spełni pragnienia Twego serca.
Commit your way to the Lord.
Powierz Panu swoją drogę, zaufaj Mu, a On podejmie działanie.
Trust also in him, and he will do it. He will make your righteousness, your pursuit of right standing with God, like the light, and your judgment like the shining of the noonday sun.
Sprawi, że Twoja sprawiedliwość i Twoje dążenie do pojednania z Bogiem zabłysną jak światło. Twa prawość zajaśnieje jak słońce w południe.
Be still before the Lord, wait patiently for him, and entrust yourself to him.
Wycisz się przed Panem, oczekuj Go cierpliwie i powierz się Mu.
Don't fret, whine, or agonize because of him who prospers in his way, because of the man who carries out wicked schemes.
Nie złość się na tego, któremu się udaje. Nie narzekaj i nie rozpaczaj z powodu człowieka, który przeprowadza swoje niecne plany.
Cease from anger and abandon wrath.
Odstąp od gniewu, porzuć zapalczywość.
Cease from anger and abandon wrath.
Odstąp od gniewu i porzuć zapalczywość.
Do not fret.
Przestań się złościć.
It leads only to evil.
To prowadzi do zła.
For those who do evil will be cut off, but those who wait for the Lord, they will inherit the land.
Niegodziwi i tak zostaną wytępieni. Ci zaś, którzy oczekują Pana, odziedziczą ziemię.
For yet a little while, and the wicked one will be gone forever.
Jeszcze tylko chwila i przepadnie bezbożny na zawsze.
Though you look carefully where he used to be, he will not be found.
Spojrzysz na jego miejsce, a tam go już więcej nie będzie.
God will take care of your enemies if you wait on him.
Bóg zajmie się naszymi wrogami, jeżeli tylko będziemy na Niego czekać.
In Psalm sixty-one seven says, instead of your former shame, you'll have a double portion.
Izajasza sześćdziesiąt jeden siedem czytamy: Za wasz wstyd odpłacę wam podwójnie, za zniewagi cieszyć się będziecie swym działem.
And instead of humiliation, your people will shout for joy over their portion.
Therefore, now listen to this, in their land.
Słuchajcie tego, w swojej ziemi.
I'm glad that doesn't say when you go to heaven.
Cieszę się, że nie jest tu napisane, gdy pójdą już do nieba. A więc chodzi o ich ziemskie życie, zanim umrą.
Therefore, while you're still here, in this lifetime, living your life, you will possess double what you forfeited, and everlasting joy will be yours.
Posiądą dwukrotnie więcej, a ich udziałem będzie wieczna radość.
Somebody give God a praise.
Niech Bogu będzie chwała. Za każdym razem, gdy radzimy sobie z wrogami tak, jak przykazał nam Bóg, słuchajcie mnie, będzie na nas czekać nagroda za życia.
Anytime that you handle your enemies the way God tells you to handle your enemies, now listen to me, there will be a reward in your life. How many of you have seen that?
Ilu z was tego doświadczyło?
You've forgiven somebody that hurt you, and I mean, you can see how God has blessed your life because of that.
Przebaczyliście komuś, kto was zranił i widzieliście, że Bóg wam za to pobłogosławił.
Anybody seen somebody come to the Lord because you were willing to forgive them?
Czy ktoś z was doświadczył nawrócenia tej drugiej osoby przez to, że jej wybaczyliście?
And see, my dad was saved not until he was eighty-three, but the devil didn't get him.
Widzicie, mój tata został zbawiony. Co prawda, jak miał już osiemdziesiąt trzy lata, ale diabeł go nie dostał.
Amen? Amen? The Bible says in Mark four seventeen that many are offended by trouble.
W Ewangelii Marka cztery siedemnaście czytamy, że wielu jest zrażonych przez problemy.
These are people who have no deep roots.
To są ludzie bez głębokich korzeni, słyszą słowo i są podekscytowani, ale tylko dopóki nie muszą go zastosować w życiu.
They hear the word and it sounds exciting until they have to apply it in their life.
Prawda, że dzisiejsze nauczanie jest dobre?
Isn't my message good today on, on it's so good.
Tak dobre, że możecie klaskać i się cieszyć, ale zastanawiam się, jak będzie wam się podobać po powrocie do domu, kiedy przyjdzie czas je zastosować.
You'll clap and cheer for it. I wonder how much you'll like it this afternoon if you have to apply it.
Taka jest prawda.
It's the truth. We think it's all good when we're just hearing it, but it's putting it to work in our life.
Wszystko wydaje się nam dobre, kiedy to słyszymy, ale trzeba to jeszcze zastosować.
That's where the pain starts.
I tu zaczynają się schody. Wtedy, gdy coś wam się przydarza.
It's when it happens to you.
Jak łatwo jest o tym nauczać, mnie też może się coś przydarzyć.
Oh, how easy it is to preach to everybody else.
Może dziś dobrze mi się was tego nauczę, ale kiedy wrócę do domu, może stanie się coś, z czego nie będę szczęśliwa i wtedy będę musiała sama to zastosować, czego was przez cały dzień dziś nauczałam.
It'd be the same way with me. I can just enjoy myself preaching to you guys this weekend, last night, all day today. But let me tell you something. I get home tonight and something happens that I don't like. I, then I'm gonna have to apply what I've been preaching to you all day.
A jeżeli wydaje wam się, że wasza wiara przechodzi próby, to powinniście się ze mną zamienić.
And if you think you get tested, you should live on this end of it. You know, our pain can have a purpose if we're obedient to do whatever God shows us to do.
Nasze zranienia mogą służyć dobru, jeżeli jesteśmy posłuszni i podążamy za Bogiem. Bóg użyje ich nie tylko dla naszego dobra, ale dla dobra ludzi wokół nas.
He can not only use it for our good, but also for the good of those around us.
Niech twoje zranienia staną się dla kogoś pomocą.
Let your pain become somebody else's gain.